I co? Chciałbyś prześcignąć wszystkich kolegów na siłowni? I rosnąć najszybciej i robić największy progres? Dlatego pomyślałeś, że ćwicząc ciężej, podnosząc więcej, spędzając więcej czasu lub robiąc krótsze przerwy na siłowni, będziesz robił szybszy progres? Poniekąd tak, no ale nie do końca. Cześć wszystkim. Suplement, czyli uzupełnienie reszty wielkich youtuberów. Wasz Coachelak wypowie się na temat dropsetów, serii wspomaganych przez partnera, super serii, czyli wszystkich metod intensyfikacji treningu, magicznych metod, które mają sprawić, że będziecie rośli szybciej, mocniej, tak jak kulturyści, wielcy kulturyści ze Stanów, którzy ciągle robią drop sety, super serie i serie wymuszone. To jest tylko uzupełnienie tego, co powiedział Sakar, bardzo fajny filmik. Z tym, że zawsze mam problem z filmikami Sakara jako zwykły odbiorca, że bardzo to są fachowe rzeczy, to znaczy często używa takich zagadnień, które jako początkujący nie do końca bym był w stanie zrozumieć lub mógłbym czuć się lekko w nich zagubiony. Dlatego moje takie może prostsze podejście, może to komuś jakby więcej wyjaśni, a jeśli nie, to po prostu będzie powielenie tematu, a lub przyda się po prostu osobom, które nie oglądały filmu Sakera. Do meritum. Teoretycznie ten, co trenuje ciężej, ma lepsze efekty. No, to by było bardzo proste. Niestety tak nie jest, dlatego że jest coś takiego jak nasz układ nerwowy, czyli nasz procesor, który steruje wszystkim procesami i głównie on jest odpowiedzialny za to, czy podniesiemy więcej na siłowni, czy nie. No, wiele osób myślało pewnie, że ten, kto ma mocniejsze mięśnie, podnosi więcej. No nie do końca, bo trójboiści nie są wielcy, nie mają rozbudowanych mięśni, a jednak podnoszą najwięcej. Właśnie dlatego, że odpowiada za to system nerwowy i ciągłe, konsekwentne jego uczenie się nowych obciążeń.
Najważniejszym faktorem do wzrostu mięśni, to już powtarzamy któryś raz, kto jeszcze nie słyszał, jest objętość treningowa. To znaczy ilość podniesionego ciężaru, wielkość tego ciężaru razy ilość powtórzeń, tak? To jest nasza objętość treningowa i to decyduje o tym, jaki ma wpływ nasz trening na rozbudowę mięśni. I tylko zwiększając objętość treningową, jesteśmy w stanie efektywnie progresować. To znaczy stale, konsekwentnie dokładając tego ciężaru lub serii. Tak więc to jest proste i zrozumiałe. Jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, niech się nie zgadza, ale hej, po prostu tak jest. Także stała, konsekwentnie dokładanie ciężaru. No tak, no to jeżeli chodzi o dokładanie ciężaru, no to ktoś by mógł pomyśleć, no to przecież jeżeli zrobię kilka dodatkowych powtórzeń, czy zrobię tyle powtórzeń, ile tylko mogę, no to będę miał większą objętość treningową i w sumie powinienem więcej urosnąć. No nie, właśnie nie. Dlatego, że ciągłe trenowanie do upadku mięśniowego powoduje, że przemęczamy to, o czym wspomniałem na początku, czyli nasz procesor, nasz system nerwowy, coś, co tym wszystkim steruje, czyli teoretycznie, mimo że będziemy może mieli silniejsze mięśnie, powinniśmy mieć silniejsze mięśnie, to nasz system nerwowy nie będzie pracował jak należy. To znaczy ten procesor jednak będzie przeciążony, czy nie wiem, ta pamięć RAM już będzie tak przepchana, że nie będzie przyjmowała nowych powtórzeń. Już mówię, o co chodzi. Jak bardzo prosto Wam to udowodnić, że takie drop sety czy wykonywane powtórzenia negatywne nie są do końca dla nas korzystne w bardzo prosty sposób. Jeżeli wykonujemy, nie wiem, 80-kilogramową sztangą 10 powtórzeń maksymalnie, tak, mamy zrobić 4 serie. I w tej pierwszej serii zrobimy to 80 kg 10 razy. To odpowiedzcie mi na pytanie, albo sobie odpowiedzcie, bo ja oczywiście sprawdziłem to na sobie. Sam zresztą jestem osobą, która przez wiele lat trenowała w ten sposób, to znaczy kopiowała wielkich kulturystów, czyli robiłem drop sety, katowałem się, a ten progres jednak nie był taki jak należy. 80 kg razy 10, jeżeli ja tyle, to jest mój maks i wykonam to w pierwszej serii, czy w drugiej, trzeciej i czwartej serii, będę w stanie podnieść tyle samo? No nie. Jeżeli <laughs> nie wierzycie, spróbujcie sami. Zróbcie swojego maksa, a w następnych seriach spróbujcie to powtórzyć. Nie powtórzycie to. W związku z czym W tym momencie przez taką serię do upadku mięśniowego, czy wykonanie drop setów w tej serii powodujecie, że jakby wpływacie na pogorszenie swojej ogólnej objętości treningowej. To znaczy, że jeżeli normalnie wykonałbym 4 serie po 8 na przykład powtórzeń tymi 80 kilogramami, to bym miał tą objętość, teraz będziemy szybko liczyć, 80 razy 8 to jest 640 razy 4. No wychodzi coś tam koło 2,5 tysiąca kilogramów w sumie powtórzeń po naszej objętości treningowej, bo tak powinniśmy to przeliczać. I w momencie, gdy ta druga osoba robi mega intensywnie, robi do upadku mięśniowego i tą pierwszą serię zrobi 10 powtórzeń 80 kg, ale w drugiej serii i trzeciej zrobi na przykład 6 powtórzeń, a w trzeciej 5, no to teraz łatwo sobie to policzyć. No i jak to podliczymy, to okaże się, że ta objętość treningowa jest mniejsza. W związku z tym wniosek: drop sety, serie wymuszone, serie do upadku mięśniowego są dobre, ale w użytku określony sposób. To znaczy takie drop sety można wykonać na przykład w ostatniej serii i tylko na przykład w jednym ćwiczeniu. Dlatego, że to już nie wpłynie na naszą ogólną objętość treningową, to znaczy w momencie, gdy wykonamy całe założenia, a czujemy, że mamy ekstra jakąś tam moc czy dobry dzień, możemy dołożyć te kilka powtórzeń właśnie, żeby bardziej wzbudzić na naszym ciele większy stres, na nasze mięśnie, ale żeby nie wpływać znacząco na naszą objętość treningową, a także nie przemęczać naszego systemu nerwowego, tak? Więc takie powinno być podejście, jak w życiu, wszystko z umiarem, to znaczy drop sety, serie wymuszone, super serie. Super serie tutaj, tak jak Saker wspomniał, też powiem, że najlepiej wykonać na grupy antagonistyczne, czyli na przykład klata, plecy, tak? A drop sety i serie wymuszone na zasadzie ekstra dodatek do treningu, a nie jego podstawa, dlatego że one spowodują, że po prostu przemęczycie swój system nerwowy i wasz procesor nie będzie działał jak należy i nie wykonacie prawdopodobnie tylu powtórzeń, ile powinniście, czyli żeby osiągnąć swoją zamierzoną objętość treningową. Mam nadzieję, że zrozumieliście i że Wyciągniecie właściwy wniosek, to znaczy wszystko jest dobre, ale z umiarem, tak jak z naszym jedzeniem. To znaczy drop sety może raz w tygodniu, może w jednym ćwiczeniu, na przykład ostatnim, żeby lepiej się spompować, żeby dać sobie ekstra bodziec, ale nie częściej, bo to nie sprawi, że będziecie rośli szybciej, czy będziecie tacy wielcy jak panowie z YouTube'a, wielcy kulturyści, no bo oni nie urośli od tych metod treningowych, tylko wiecie od czego, tak? Także śledzicie przede wszystkim objętość treningową, dajecie ciało odpoczywać raz na 6 tygodni, deload, czyli znowu ten system nerwowy odpoczywa, a na pewno ten progres będzie szedł wolno, ale będzie szedł, tak? A nie będzie stał w miejscu i będziemy się katować nie wiadomo jak, a nasze efekty nie będą takie, jakie byśmy chcieli. Lecę na trening, bo to mi wychodzi najlepiej. Trzymajcie się, pozdro.